Chciałbym Wam też zaprezentować bardzo fajną rzecz, dip metodowy. Też mamy różne smaki. Jest to taki atraktor, który jest na bazie takiej olejowej, gęstej. Długo utrzymuje się na przynęcie albo na zanęcie. Dopala nam smak. Możemy go aplikować na różne sposoby. Jest bardzo wygodny, bo ma taki właśnie zakraplacz albo bezpośrednio na naszą przynętę, aby uatrakcyjnić jeszcze dodatkowo, dopalić smak tej naszej przynęty, albo na zanętę. Ja stosuję różne metody. I tak, i tak, w zależności od tego, jaka jest sytuacja. Bardzo fajnie to pracuje, tworząc taką chmurę zapachową, taką olejową. Myślę, że nam się tutaj to sprawdzi. Dobra, tutaj zakładamy teraz kuleczkę właśnie krabową, Monster Kraba. I teraz tak wysmarujemy sobie najpierw. O, zakraplam sobie troszeczkę na foremkę. Zasypujemy. O. I teraz cała nasza tutaj powierzchnia tej przynęty jest zadipowana.
Jakiś maluch. Ciekawe, co to jest. Pewnie leszczyk. Był tak miły, że sam się odhaczył taki oto leszczyk. No to do wody mały.
A teraz pokażę kolejny sposób aplikowania. Zastosujemy punktowo naszego dipa metodowego. Damy na samą, o, gęsta konsystencja, bardzo fajne.
Karpik. Mały karpik. Ryba w sieci. Taki oto maluszek. Lubi bardzo. <laughs> Lubi bardzo wsad metodowy zadipowany płynem dipem w zakrapaczu, jak ja to nazywam. Dobra, mały koniec tego zasuwania. Idziemy z powrotem do wody. Wracaj do swojego domku po starszych krewnych. No. I dlatego właśnie lubię przyjeżdżać na Bielawę.
I jeszcze jeden sposób aplikacji naszego dipu metodowego. O, nasypiemy też naszą przynętę.
Dociskamy. I chcę dopalić tylko teraz samą zanętę, w związku z tym aplikujemy dip bezpośrednio, pomijając oczywiście naszą przynętę. Ja myślę, że tyle to spokojnie nam tu wystarczy, tym bardziej, że to jest bardzo gęsta konsystencja. W związku z tym, że mamy też do wyboru parę smaków, możemy sobie eksperymentować w różny sposób, uatrakcyjniając naszą przynętę albo zanętę. Sposób warty wypróbowania, tym bardziej, że na pewno zwiększa nam atrakcyjność naszej przynęty czy zanęty. Jest i to duży, duży, duży karp jest. Nie wiem, czy nie wszedł w grążele. Damy mu trochę luzu, niech sobie pochodzi. Idzie, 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 idzie. Nie da się wyciągnąć, ale pociągnął. Pięknie. Jest, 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 jest. Jest, jeszcze jest. Jeszcze na wędce jest. Idzie Marcin. Mogę cię prosić, bo tu mam branie na drugiej. Mam dużą rybę, to bym cię prosił, byś tam tą drugą wędkę mi ściągnął, dobra? Mam dużą rybę, która nie chce się na razie pokazać w ogóle, ale pomalutku idzie. Ale wydaje się, że jest ładny. Wezmę sobie podbierak.
Pomóc ci?
Ja już teraz sobie sam pomogę, tylko jeszcze muszę go zawrócić.
No, gratulacje, panie Robercie.
I zobaczcie teraz, co się dzieje. Jaka siła ryby. No i mamy bardzo ładnego karpia. Nie będę go zbyt wysoko podnosił.
Bo one tutaj są bardzo mocne i lubią skakać. Wziął sobie na pelecik cytrusowy z dziureczką. Dosmaczyłem go jeszcze dipem, też cytrusowym, żeby miał jak najbardziej intensywny zapach. No i oto efekt. Zobaczcie. No i dobra, i wraca karpiszon do wody. Zobaczcie, ile energii ma. Bielawski, ładny karp. No, cwaniak, ognia, siła i moc.